Hejo, hejo. Top 5 słów na temat Fame MMA 13. Patologia. Patologia pełną gębą, wszędzie, zawsze i o każdej porze. Patologia szerzy się, gdzie tylko może. Wszędzie zobaczymy patologię. W takich typu frikach. Dalej. Rozrywka. Rozrywka pełną gębą, na szeroką skalę, polską i zagraniczną. Kilkadziesiąt, kilkaset osób ogląda i promuje i zachwyca się tego typu frikami, walkami, galami. Więc rozrywka jest tutaj na bardzo szeroką skalę. Top 3. Jedziemy dalej. To będzie promowanie sztuk walk i sportu, <laughs> cokolwiek to znaczy. Ok, jedziemy dalej. Top 4. Czwóreczka. Wolność słowa. Wolność słowa oczywiście też na szeroką skalę i pełną gębą. Na debatach, na face to face, na konferencjach i wywiadach dziennikarskich. Wolność słowa no jest tutaj nieograniczona po prostu. Czasem irracjonalna. No i ostatnia sztuka, top 5, no to mamy oczywiście sztuczne dymy. Nie ma czegoś takiego jak prawdziwe dymy. Zawsze, wszędzie, przez wszystkich zawodników, przez kilka lat. Nie ma czegoś takiego. Tutaj rządzi kasa i sława i rozpowszechnianie. Wy, widzowie, jesteście <laughs> źródłem pieniędzy. Nie ma czegoś takiego jak prawdziwe dymy. Nawet jak słyszycie coś takiego, to nie wiem, to jest wasza interpretacja, wasza argumentacja, wasza opinia. Tak naprawdę wszędzie, zawsze są sztuczne dymy. Na tym robi się największy pieniądz. Największy pieniądz. Oczywiście pozostawiam to do subiektywnej oceny. Dziękuję i pozdrawiam.